Cześć wszystkim, witam Was w kolejnym filmie z mierzeniem ubrań z działu dziecięcego. Tym razem, jak widzicie, wzięłam pod lupę stroje kąpielowe. Właściwie jest to już drugi film odnośnie strojów kąpielowych na moim kanale. Pierwszy pojawił się z testem moiess Swim od Jessiki Mercedes. Jeżeli jeszcze tego filmu nie widzieliście, to zostawiam Wam link w opisie, koniecznie zajrzyjcie. I tak samo zostawiam Wam linki do poprzednich części filmów, gdzie mierzyłam ubrania z działu dziecięcego. Były to takie sklepy jak Zara, H&M, Smyk i chyba jeszcze raz Zara. No i montując film moiess Swim, pomyślałam sobie, kurczę, skoro niektóre stroje są za duże, to może warto znaleźć coś na dziale dziecięcym, więc stąd mamy taki pomysł na film. Jeżeli chodzi o te stroje, to mam tutaj 5 kostiumów dwuczęściowych i jeden jednoczęściowy. Wszystkie dwuczęściowe kosztowały 69 zł, a ten jednoczęściowy 59 zł, więc uważam, że to naprawdę bardzo dobra cena. I wszystko zamówiłam w największym rozmiarze, czyli na 13-14 lat, 164 cm wzrostu. A ja mam 157 cm wzrostu, także zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No i myślę, że możemy przejść do pierwszego zestawu. Mam tutaj taki piękny, biało-czarny strój. Zwróćcie uwagę, że o dziwo tył tego dołu kostiumu nie jest aż tak mocno zabudowany, jak spodziewałabym się na dziale dziecięcym. Natomiast góra to jest taki zwykły, klasyczny, sportowy stanik, ale to, co mnie bardzo w tym stroju urzekło, to ta biało-czarna falbanka. No i powiem Wam, że już nie mogę się doczekać tego mierzenia, także od razu wskakuję w ten strój i zobaczymy, czy będzie on na mnie dobry. No słuchajcie, pierwsza propozycja i uważam, że ten strój wygląda naprawdę bardzo, bardzo ładnie. To, co mi się właśnie najbardziej w nim podoba, to te falbanki, które są i tutaj na dole, i na ramionach. W ogóle na ramionach są takie dosyć spore. Jak widzicie, góra jest bardzo sportowa, także jest on taki dosyć mocno zakrywający. Co prawda zgaduję, że wszystkie stroje mogą być właśnie tego typu, czyli takie zakrywające tutaj wszystko, troszeczkę spłaszczające, no bo wiadomo, jednak to są stroje kąpielowe dla dzieci, a nie bikini dla dorosłych, ale ogólnie powiem Wam, że wygląda to naprawdę ślicznie. Jeżeli ktoś lubi właśnie takie sportowe góry, no to ja uważam, że wygląda to genialnie. Tak samo z tyłu nie są super mocno zabudowane, są normalne, więc powiem Wam, że jak na pierwszy strój, ja jestem na tak i on mi się bardzo, bardzo podoba. No dobra, myślę, że nie ma co przeciągać, możemy przejść do kolejnego stroju kąpielowego. Powiem Wam, że tutaj już się trochę boję, bo widzę, że ta góra jest dosyć szeroka. Myślę, że może być za dużo. Zobaczymy, <laughs> jak to wyjdzie w rzeczywistości. Jeżeli chodzi o dół, to też już jest on troszeczkę bardziej zabudowany. No ale co, zobaczymy, jak się będzie prezentował na sylwetce. No i tak jak myślałam, ten strój jest już za duży. Zobaczcie, że odstaje tutaj na górze. Odstaje też delikatnie po bokach, jest taki dosyć luźny, ale przy okazji ciągnie też tu w ramionach do góry, więc to już jest chyba taki typowo dziecięcy, dziecięcy, który nie podpasuje na dorosłą sylwetkę, tak jak ten pierwszy, bo pierwszy był naprawdę ok. Tutaj właśnie czuję ciasne pod pachami, ciasne na ramionach, natomiast reszta jest bardzo szeroka i luźna. No i tak samo ten dół, on <laughs> jest mocno zabudowany. Co prawda akurat jak ktoś lubi mocniej zabudowane kostiumy, no to jak najbardziej, ale no, Tak jak mówię, przez tą górę niestety ten strój jest zdyskwalifikowany. On jednak nie nadaje się na starszą sylwetkę. Tutaj słuchajcie, ten strój najbardziej mi się spodobał na stronie. Bardzo, bardzo jestem ciekawa, jak będzie leżał. Zobaczcie, jak pięknie to wygląda. Jest on taki miedziany, brązowy, ze złotymi falbankami. W dodatku jest na jedno ramię, na drugim ma takie mniejsze ramionczko, które swoją drogą jest regulowane, więc duży plus za to. No i tutaj, jeżeli chodzi o tył dołu, to również nie wydaje się być on mocno zabudowany, tylko taki normalny, więc zobaczmy, jak to będzie wyglądało. No słuchajcie, tutaj znów mamy strój, który wygląda naprawdę bardzo ładnie. Szczerze tak patrząc na niego w lustrze, myślę, że spokojnie ten krój mógłby znaleźć się na dziale damskim, nie tylko dziecięcym. Tak się on prezentuje z tyłu, tutaj ma dosyć dużo falbanki. No uważam, że wygląda to naprawdę fajnie. I jest on bardzo, bardzo komfortowy. Nie jest za mały, nic tutaj nigdzie nie uciska. Jest naprawdę bardzo wygodny, bardzo komfortowy. Też jest taki mocno zabudowany, że kurczę, spokojnie mogłabym, nie wiem, jakieś sporty uprawiać w wodzie w tym kostiumie, więc to jest duży, duży plus. To jest w ogóle chyba taka zaleta akurat strojów dziecięcych. Bo wiecie, jeżeli chodzi o takie bikini z działu damskiego, no to tam często są stroje, gdzie tu coś może się obsunąć, tutaj coś może wyskoczyć, odsłonić się, tutaj gdzieś po boku coś wystaje. Natomiast te, słuchajcie, są tak wygodne, takie komfortowe, <laughs> tak zabudowane, że naprawdę sztosik. Dobra, przechodzimy do czwartego zestawu. A już zanim będzie strój jednoczęściowy, którego jestem teraz tak ciekawa, no ale dobra. Najpierw jeszcze przebrnijmy przez ten. Tutaj mamy taki strój, który znów jest na jedno ramię, tyle że nie ma dodatkowego ramionczka i jeżeli chodzi o dół, to... O, tu jest dół. To chyba będzie on troszkę mocniej zabudowany, no ale tak naprawdę przekonam się dopiero przymierzając ten strój. No i tak jak myślałam, ten strój na dole jest mocno zabudowany <laughs> nie tylko z tyłu, ale też jak widzicie i od przodu. Tutaj też po bokach jest dosyć szeroki. Natomiast jeżeli chodzi o górę, no to słuchajcie, jest ona dosyć mała. Co prawda nie jest ciasna, jakby tutaj na szerokość w obwodzie wszystko jest ok, ale jest dosyć wąski i powiem Wam, że mam wrażenie, że mój mały biust ledwo co tutaj się mieści. Co chwilę muszę go tak rozciągać do góry i do dołu, bo naprawdę jest wąziutki, więc myślę, że jak ktoś ma mały biust, to no, nawet z małym biustem może być ciężko, no bo ja mam mały. Tutaj chyba tylko dla takich dzieci, które tego biustu jeszcze nie mają, co jest dosyć dziwne, ponieważ jest to kostium na 13-14 lat, gdzie wydaje mi się, że 14-latki już naprawdę te biusty potrafią mieć. No ale zresztą widzicie, strój strojowi nierówny, bo tak naprawdę te dwa były dobre, ten był za duży, ten jest za mały, więc każdy rozmiar jest po prostu w każdym modelu zupełnie inny. No ten akurat mi tutaj nie podpasował. No i co? Myślę, że teraz możemy przechodzić do stroju jednoczęściowego. Tego jestem bardzo, bardzo ciekawa. Zobaczcie, że on w ogóle jest taki Pastelowy, kolorowy, kojarzy mi się trochę z Local Heroes, z takimi klimatami. Jest też tańszy niż cała reszta, bo kosztuje właśnie 59,90. Przypomnę, że cała reszta kosztuje 69,90. Także co, przebieram się w niego i zobaczymy, jak będzie na mnie leżał. No i mam nadzieję, że będzie dobry, bo tak patrzę i się zastanawiam, czy może nie powinnam wziąć rozmiaru mniejszego jednak w tym jednoczęściowym. Jeżeli chodzi o te ubrania dziecięce z Zary, to naprawdę nigdy nie jestem w stanie przewidzieć, co będzie za małe, co będzie za duże. Także zobaczymy, idę się w to przebrać. No i tutaj mój zachwyt się skończył, ponieważ ten strój jest na mnie za duży, ale nie mogłabym wziąć rozmiaru mniejszego, ponieważ na długość jest idealny. Czuję tutaj wszystko tak na styk, więc tak naprawdę mniejszy. Myślę, że mógłby w tym miejscu za bardzo ciągnąć. Chociaż to, że tutaj jest troszeczkę szeroki, to jeszcze jest nic w porównaniu do tego, co się dzieje na tyle. Ponieważ, uwaga, uwaga, z tyłu zobaczcie, <laughs> jaka jest okropna bulwa. Zrobiło się dokładnie to samo, co w jednym ze strojów kąpielowych moiess z poprzedniego filmu. Czyli takie powietrze, w ogóle ten strój się nie dopasowuje do sylwetki, przez co sylwetka jest taka prosta, w ogóle bezkształtna. Bo zobaczcie, że to powinno być tak. No nic, a szkoda, bo powiem Wam, że pokładałam całkiem spore nadzieje w tym kostiumie. Naprawdę, jak zobaczyłam go na stronie, to bardzo, bardzo mi się spodobał. Ten taki klimacik pastelowych kolorków. No dobra, a ja przechodzę już do mierzenia ostatniego stroju kąpielowego i jest to strój dwuczęściowy. Jak widzicie, znów mamy górę w klimacie takim sportowym i jest to czarny strój w... chciałam powiedzieć w palemki, ale jednak to są jakieś takie listki. I do tego jest dół, który, słuchajcie, jest tak mocno zabudowany, że wydaje mi się, że są to majtki, tak, są to majtki z wysokim stanem. Jest to pierwszy wysoki stan na tym filmie. Swoją drogą, ja chyba jeszcze nigdy w życiu nie mierzyłam żadnego stroju kąpielowego właśnie z majtkami z wysokim stanem, więc jestem bardzo ciekawa, jak to będzie wyglądało, chociaż wyglądają dosyć spore. No ale dobra, zobaczymy za sekundę. No i tutaj, słuchajcie, mam totalne love-hate. Love dlatego, że zobaczcie, że to jest pierwszy strój dziecięcy, który jakoś tak fajnie zbiera i podtrzymuje biust. Co prawda ja go mogę sobie tutaj tak podciągnąć, spłaszczyć i mieć taki totalnie sportowy, ale jestem też w stanie sobie ten biust podkreślić. Natomiast jeżeli chodzi o dół, no to kurczę, <laughs> zobaczcie, jakie to jest duże. Przede wszystkim jest to duże po bokach, jest to duże na brzuchu tutaj, spada. Gdyby było dopasowane, no to słuchajcie, w takiej wersji byłby to strój perfekcyjny, który z wielką chęcią nałożyłabym na plaży, albo właśnie mogłabym śmiało wyjść na jakiś basen, naprawdę bardzo, bardzo by mi się podobał, no ale <laughs> no niestety, no to jest gigantyczne są te majtki. Chociaż to jest dziwne, bo jeżeli chodzi o tył, o w ogóle jakie one są zabudowane, wow, wcześniej nie zwróciłam na to uwagi. <laughs> W każdym razie Tutaj na dole wszystko leży idealnie, z tyłu też się dobrze układają, tylko ten brzuch, ta, no nie wiem, ta część tutaj jest taka szeroka i <laughs> odstająca. Niestety tych strojów kąpielowych nie da się kupić osobno, czyli dołu i góry. Są to zestawy, także nawet gdybym chciała zostawić sobie górę, to wtedy muszę też zostawić i dół. Chociaż ogólnie cenowo wypada to naprawdę bardzo dobrze. Nawet powiedziałabym, że cały zestaw cenowo wypada tak jak sama góra w sieciówce. No dobrze, tak więc to by było na tyle. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, czy chcielibyście zobaczyć kolejną część z mierzeniem strojów kąpielowych z działu dziecięcego, ale tym razem wzięłabym pod lupę zupełnie inną sieciówkę. Także koniecznie piszcie, czy chcecie taki odcinek, a ja odsyłam Was na mojego Instagrama, gdzie możecie mnie śledzić, aby być ze wszystkim na bieżąco. Tam widzimy się codziennie na Insta Stories. No i co, ja się będę już z Wami żegnać. Zachęcam Was jeszcze do nadrobienia poprzednich odcinków z mierzeniem strojów kąpielowych i tak samo z mierzeniem ubrań z działu dziecięcego. Oczywiście wszystkie linki znajdziecie w opisie. No i do zobaczenia w następnym filmie. Pa!